Dzisiaj robimy. Lewar wam pokaże, jak się robi dobre interesy. Odpalamy nasze maszyny. Co tu się dzieje? <laughs> Tu coś mamy. Tu coś mamy. Ładujemy i jedziemy. Już na wymianę coś wziąłem. Dziewięć dych jeszcze zostało w kieszeni. Ale szukam, bo facet... Wziąłem jedno koło. Wydaje mi się, że od czołgu ruskiego. Mówi, że było drugie. Gdzieś tu wrzucił, ale ja nie widzę tego nigdzie. Chciałbym je zabrać. Lepiej mieć dwa jak jedno, nie? Tylko do roweru. To była maszyna do szycia. Niestety już nie ma koło. Dobra, trzeba to wyciągnąć. Powiem wam, że w Fordzie Transicie wiozłem kiedyś takie skrzynki z magazynu wojskowego. I one strasznie je... Jak to, bo to znacie, nie? Wiecie, jak potrafią śmierdzić rzeczy z magazynów wojskowych. Zwłaszcza drewniane skrzynie malowane nie wiadomo czym. <laughs> Jakimiś atomowymi farbami radioaktywnymi. No i kuźwa, wiozłem te skrzynki na pacę i powiem wam, poleżały na pace dwa dni, a w szoferce mi do dzisiaj śmierdzi, nie? Ten smród, wyobraźcie sobie, przeszedł normalnie do kabiny i po prostu tak wali mi do, do dzisiaj, nie? Nie idzie wytrzymać. Znaczy idzie wytrzymać, no ale śmierdzi, nie? Czuję to, cały czas to czuję. Tu są resztki zielonej farby. Pozwala mi sądzić, że to od ruskiego czołga. Tą piastę wziąłem. Stara łucznika, to dobra, może, może się do czegoś nada. Ze zwłoki siodełek. Tam niestety jakiś fajny rower został pocięty. Ale pocięty w drobny mak, więc nic z niego nie zostało. Poza tym kawałkiem kierownicy. Dobra, trzeba, pora wracać do roboty.
Cztery dychy za koło. Dostałem dziewięć dych, więc miałem sto trzydzieści złotych w złomie, który przywiozłem. No i w zamian wziąłem te dwa kółka, nie? Mówię, wydaje mi się, że to będą od y, jakiegoś ruskiego czołga. No i mają, no i są zielone. Wystarczająco dużo ruskich rzeczy tu było u nas, że, <laughs> żebyśmy na ten kolor byli uczuleni. Bo spawarka już na pewno dobrze ostygła, to teraz z czterdzieści minut popracuję ciągle, więc skończę robotę i będę mógł zająć ważniejszymi rzeczami. Nie jest to od ruskiego czołga. Jest to od ciągnika artyleryjskiego Mazur, Mazur D trzysta pięćdziesiąt. Coś takiego było produkowane w Polsce w latach pięćdziesiątych <clears throat> na podstawie czołgu T pięćdziesiąt cztery. Także no ma to jakiś tam rodowód militarny. Może nie taki, jak sobie na początku wyobrażałem, ale nie wiem, czemu ta guma jest tak wyjechana. Tutaj brakuje takiego dekielka właśnie na zdjęciach Mazura, jak sobie poszukacie Mazur D trzysta pięćdziesiąt, to tu jest jeszcze taki fajny dekielek z taką kopułką. Wygląda filtr z odciągu takiego, e, takiego mobilnego, e, spawalniczego po spaleniu. Niestety zaciągnął jakąś e, iskrę czy coś i poszło z dymem.